Najczęstsze błędy firm przy wdrażaniu N I S dwa i jak ich uniknąć. Dostosowanie się do dyrektywy N I S dwa to ogromne wyzwanie dla wielu firm, szczególnie tych z sektora M S P, które często nie dysponują dużymi budżetami na cyberbezpieczeństwo, właściwie nawet nie wiedzą do końca, co się dzieje. Dużo procedur mają, ale w głowie, na pewno nie na piśmie. Tymczasem regulacje są bezwzględne. Audyt N I S dwa to nie opcja, ale obowiązek, a jego brak może skutkować drakońskimi karami finansowymi. Przedsiębiorcy nie mogą sobie pozwolić na błędy, ale jednocześnie zmusza się ich do ponoszenia kosztów związanych z wdrożeniem nowych procedur. Pierwszym i najpoważniejszym błędem, jaki popełniają firmy, jest bagatelizowanie konieczności przeprowadzenia audytu N I S dwa. Wiele organizacji uznaje go za zbędny wydatek, licząc, że uda się dostosować do przepisów bez dogłębnej analizy swoich systemów I T. To ogromne ryzyko, ponieważ nieprzeprowadzenie audytu oznacza brak świadomości rzeczywistych zagrożeń i luk w infrastrukturze, które mogą skutkować nałożeniem kar lub, co gorsza, poważnym incydentem cyberbezpieczeństwa. Drugim częstym błędem jest odkładanie wdrożenia nowych procedur na ostatnią chwilę. Wiele firm czeka do momentu, aż regulacje z-, zaczną być egzekwowane. I tutaj to znany jest błąd chyba we wszystkich, u wszystkich przedsiębiorców, że liczy się, że albo ustawa nie wejdzie, y, w życie, albo jakoś to będzie, ym, albo się <laughs> myśli, że się da spisać te wszystkie procedury w ciągu na przykład tygodnia. A na przykład N I S dwa wymaga nie tylko wdrożenia środków ochrony, ale także regularnego monitorowania systemów, co wymaga odpowiedniego planowania. Ostatnie miesiące przed wejściem przepisów w życie mogą oznaczać lawinowy wzrost kosztów usług doradczych i audytorskich.